No i co? Kiedyś jedliśmy zgniłe ziemniaki, chleb z solą, ktoś miał raka? A, nikt nie miał. A teraz co? Każdy ma. A jakie mają ziemniaki? Bio.
Pytasz mnie, synek, jak kiedyś się żyło bez internetu i bez kablówki? No to dokładnie tak samo, jak twoje pokolenie żyje teraz bez współczucia, bez godności, bez honoru, bez wstydu, bez czytania książek. No? Widzisz, nasze pokolenie, urodzone jeszcze w poprzednim wieku, było wyjątkowe. I ja jestem tego żywym dowodem. No. Bo widzisz, my nie mieliśmy nic, nic. Ale mieliśmy wszystko, co było nam potrzebne. Właśnie. A wy nic nie macie. Nie doceniacie nic.
Kapok na kajak, kask na rower, matko boż. My z Wieśkiem kiedyś, w wieku 12 lat, jeździliśmy motorynką i to zupełnie bez kasku. Bo powiem ci, że to życie kiedyś było inne. Takie bardziej prawdziwe, a teraz to drugi lata z otwartym złamaniem i chodzić nie może. A kiedyś chodziło się z otwartym złamaniem, z dumą!
Twój telefon wyświetla 100%. Szkoda, że twoje życie duchowe ma 10%.
Znów zatkane, no. Synek, to wasze pokolenie to zacznie używać mózgu, kiedy mu się powie, że mózg to aplikacja. O, puściło. O, idzie.
Mój kolega z dawnych czasów nie pił, nie palił, na dziwki nie chodził. No i co? Umarł. A wiesz, na co umarł? Z nudów.
Potocznie mówi się, że jeżeli nie wiesz, co to znaczy boomer, to sam jesteś boomer, ale to nieprawda. Po prostu nie zażywasz internetu w za dużych dawkach i bardzo dobrze. Ale do rzeczy. Czym jest boomer więc? Jest to przedstawiciel tak zwanego baby boomers, czyli osób urodzonych w latach 46-64, tak zwane powojenne pokolenie wyżu demograficznego. Za tym naukowym, socjologicznie suchym zlepkiem słów kryje się niesamowicie skomplikowany typ człowieka. Ale określenie to nie celuje tylko w ludzi urodzonych w tym przedziale wiekowym, oj nie! Boomerstwo może dotknąć każdego, nawet nastolatka, także uważajcie, bo nie znacie dnia ani godziny, jak powiecie coś na imprezie, a ktoś sarkastycznie spali was towarzysko, mówiąc:
Okej, boomer.
Nie było smartfonów, nie było komputerów. Kiedyś to było.
Wiesz, jak teraz ptaki rozpoznają, że strach na wróble to nie człowiek? Nie ma telefonu w ręku.
Przede wszystkim boomer gloryfikuje swoje pokolenie i żadnego innego. To właśnie za jego czasów było najlepiej, najcudowniej, żyło się wspaniale i co najważniejsze, wszyscy szanowali pryncypialne wartości, których dziś według boomerów już nie ma, albo raczej oni ich nie dostrzegają. Za tym niepoprawnym optymizmem w stosunku do czasów minionych idzie oczywiście kompletna ślepota oraz wypaczenie realiów przeszłości, głównie w zakresie biedy, którą boomerzy postrzegają na każdy inny możliwy sposób niż właściwy.
O, proszę. Karkonosze. 72. W ogóle, synek, czy ja ci opowiadałem kiedyś historię swojej młodości? Nie. <laughs> No to już opowiadam, słuchaj. No więc było nas 11 i mieszkaliśmy w jeziorze.
Wnusiu, ja żyłam w przedziwnych czasach, gdy osób 30 liczyła klasa. Nie było żadnych wyścigów na ciuchy. Były juniorki i nylon fartuchy. Ramię każdego zdobiła tarcza, jeden tornister na 3 lata starczał.
Pamiętam czasy, kiedy mleko się nie psuło. Piło się słodkie, potem kwaśne, a na koniec jadło się ser. To już nie to, co kiedyś.
Boomerstwo to także wyjątkowa tolerancja, wręcz przyzwolenie na lekkomyślność, oczywiście podyktowana faktem, że kiedyś, kurwa, to było inaczej, w domyśle lepiej. I co za tym idzie, wszelkie nowoczesne bajery z zakresu bezpieczeństwa są przejawem jakiejś dziwnej fanaberii, no bo po co, dlaczego i na co to komu?
Ale czego buczysz, no czego buczysz, wnusiek, no? Za moich czasów, jak ktoś złamał nogę, to nie płakał, tylko kuśtykał do domu z takim uśmiechem na ustach, bo wiedział, że do końca życia będzie miał fajną ksywę. O! Bierz lekcję.
A wiesz co, za moich czasów nie było tych wszystkich mądrych telefonów. Nie trzeba było dzwonić, bo jak ktoś miał wracać do domu, to wracał na czas.
Przedstawiciel tego gatunku będzie kurwić na młodsze pokolenia za każdym razem, jak zobaczy je przy komputerze czy na telefonie, mimo że samemu przesiedział przed telewizorem pół życia. Między ekranem smartfona a własnym kineskopem widzi ogromną różnicę, której sam do końca wytłumaczyć nie umie. Nowe jest złe i zepsute, stare dobre i uniwersalne powieki.
Jeszcze wrócisz kiedyś do winyla. Zobaczysz. To kwestia czasu. Do tego trzeba po prostu dojrzeć.
Synek, płatności to tylko gotówką. Internet jest zdradliwy. Tak jak pierwsze upały w lecie. O, puściło.
Koty do klatki. <laughs> U nas na Mierzynie to dziki same furtkę otwierały. Furtka dzika nie powstrzyma. Natura zawsze znajdzie drogę. Daj pan spokój.
Kobiety boomerzy, <clears throat> przepraszam, boomerki, bo zaraz ktoś się zesra nawet i o to, to osoby, które nawet w gotowaniu, wychowywaniu dzieci czy życiu codziennym muszą znaleźć wielką różnicę w jakości prowadzonego żywota. Nierzadko rzucają tekstami, które tylko jeszcze bardziej osadzają je w ich stygmatyzującej roli domowej służki.
Wnusiu, pamiętaj, nigdy nie wypuszczaj swojego faceta z pustym żołądkiem i pełnymi jajami. Taka prawda. Kiedy facet milczy, to myśli. Ale kiedy kobieta milczy, to facet ma przejebane.
W męskim wykonaniu boomerstwo idzie jeszcze w parze z okrutnym szowinizmem, podszytym, kiedy trzeba, wybornymi w ich mniemaniu żartami. Dowcipy te mają usprawiedliwiać ich w przypadku jakiegokolwiek ataku, bo to wszystko przecież żarty i nikt tak na serio nie myśli.
No, brzuch może i duży, ale <laughs> pamiętaj, moja droga, że pod wielkim głazem czai się wielki wąż.
Jeśli chcesz doprowadzić kobietę do prawdziwego szału w nocy, to po prostu zacznij chrapać.
Bo kiedy mężczyzna zdradza, prawdziwa kobieta całuje mu stopy i przeprasza, że nie jest idealna. Taka prawda.
Największym jednak fikołkiem mentalnym zdają się być mądrości cudownie ujęte w tym oto cytacie.
Jesteśmy szczególnym pokoleniem, ponieważ jesteśmy ostatnim pokoleniem, które słuchało swoich rodziców i dziadków. Jednocześnie jesteśmy pierwszym pokoleniem, które uważnie obserwuje i słucha swoje dzieci. Nadal możemy pomagać wam, jak mądrze korzystać z technologii, których wtedy jeszcze nie było.
I mówi to pokolenie, które absolutnie nie rozumie nowego pokolenia, które kurwi i złorzeczy własnemu pokoleniu i które za naiwne uważa pokolenie własnych rodziców. Boomerzy są dalecy od słuchania kogokolwiek i jeszcze bardziej dalecy od udzielania rad najmłodszym pokoleniom, mając jednocześnie problem z zapamiętaniem kurwa pinu do karty podczas zakupów. W odsyłaniu dzieciaków do biblioteki nie widzą niczego archaicznego, ale z porady, by coś zgooglować, jedynie szydzą, nie wiedząc nawet, co ona oznacza.
Telegazeta i zegarynka. O, to były czasy. Nie to, co teraz.
Wodę piliśmy bezpośrednio z kranu, a nie z jakichś plastikowych butelek. Owoce jedliśmy prosto z drzewa, a nie z sztucznych pudeł. Nie chorowaliśmy, chociaż dzieliliśmy tę samą szklankę soku z czterema przyjaciółmi.
Darmowa kawa za punkty? Kiedyś to darmową kawę dostawało się za ładny uśmiech.
O tym, co boomerzy, nie tylko starszej daty, wypisują na fejsach i ogólnie w internetach, jakie memy wklejają i z czego się śmieją, to już inna piękna swoją drogą historia. Warto jednak pamiętać, że kiedyś my również będziemy boomerami, wspominającymi dawne, mityczne i zawsze lepsze czasy. Chociaż nie, to raczej nigdy się nie stanie, nie z naszym pokoleniem, bo widzicie, nasze pokolenie miało pewne wartości.
Kiedy miałem 6 lat, moja siostra była w połowie mojego wieku. Teraz mam 70 lat. Ile lat ma moja siostra? No proste, to przecież 35. Ale banał, coś trudniejszego by dali.
O, synek, to jest ten twój Photoshop. Tylko za moich czasów. He?
Córka mi mówi, że poznała kolesia na Tinderze. Zaprzyjaźniła się z nim na Facebooku, gadali ze sobą na Whatsappie, a potem on się jej oświadczył na Skype'ie. To ja jej mówię, córuchna, ty se weź ślub na Twitterze, kup dzieci na eBayu, a potem jak ci się koleś znudzi, to go sprzedaj na Allegro.
Zostaliście porwani. Bohater ostatniego filmu albo serialu, który oglądałeś, przyjeżdża na ratunek. Kto to był? No kurde, wiadomo, Borewicz. Albo Kloc może?
Widzisz, jeżeli ci się w życiu powiodło, to trzeba budować dłuższy stół, a nie wyższy płot. Przynieś mi protezę.
Jeśli wiesz, co to jest, to miałeś szczęśliwe dzieciństwo.
Trzepanie tylko do 20. <laughs>
Jeśli w młodości nie bawiłeś się taką zabawką, nie miałeś szczęśliwego dzieciństwa. O, ale super, super fajne.
Bój się, synek, ludzi, którzy nie piją, nie palą, nie jedzą tłusto i w ogóle nie słodzą. Jak oni całe życie tak się katują i znęcają nad sobą, to pomyśl, co mogą zrobić tobie.
Kogucik? Czy kurka? Kurka!
A, nagrałeś? No fajna poszła. O! 30 maja dzień bez stanika, 31 dzień bez majtek, a 1 czerwca Dzień Dziecka. <laughs> No, no.
Jeśli wiesz, co to jest, to miałeś szczęśliwe dzieciństwo.
Kurwa, ale super! Zajebiste!
A wiesz, jakie my mieliśmy kiedyś luksusy? Hmm? Dacia i Fiat 125P. I wystarczyło.
Największe dzieło technologiczne ludzkości. Kto nie zna tego urządzenia, ten chuja wie o życiu.